Witam na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj chciałabym Ci zaprezentować ten szal, w którym użyłam dwie nici jako jedną. A oto efekt, który uzyskałam i osobiście bardzo mi się podoba. Jest dość prosty, dlatego nawet jeżeli jesteś początkujący, będziesz miał możliwość to zrobić. Te odcienie wyglądają wspaniale, a jeżeli jesteś ciekawa, jak to wykonać i czego użyłam, zostań ze mną. Mamy tutaj włóczkę o nazwie Creative Melange Wonder Ball, dwieście gramów, sześćset czterdzieści metrów, pięćdziesiąt jeden procent wełna, czterdzieści dziewięć procent akryl, przeznaczone na szydełko pięciomilimetrowe. Ponieważ będę robić podwójny ścieg, więc użyję moje dziewięciomilimetrowe. Włóczka wygląda na dość zmieszaną, bo użyłam jej wcześniej. Jestem podekscytowana pokazaniem Ci pracy na tej włóczce. Numer jej koloru to czternaście. Wydaje mi się, że tutaj mamy początkową nić, ale potrzebuję też drugi koniec, bo robimy podwójny ścieg. Generalnie pracujemy tak jak na pojedynczej nici, robimy oczko ścisłe, następnie tworzę drugą włóczkę na ręce. Zamierzam obkręcić ją wokół dwóch palców i zaraz wracam. Mam tutaj nową włóczkę, więc w końcu możemy zacząć. Mam tutaj podwójną nić.
Zaczynamy od oczka początkowego i robimy czternaście oczek. Tak wygląda długość, robimy dodatkowo jedno oczko. Opuszczamy pierwsze trzy oczka, wchodzimy do środka czwartego i robimy słupek z nawleczoną nicią, następnie oczko i kolejny słupek w tym samym miejscu. Więc mamy dwa słupki i jedno oczko pomiędzy. Opuszczamy jedno oczko, a w następnym robimy słupek, oczko, słupek. Kontynuujemy pracę w ten sam sposób. W tym rzędzie musisz jedynie się upewnić, że pomijasz oczko pomiędzy słupkami. Słupek, oczko i słupek w tym samym miejscu. Ostatni słupek w tym rzędzie.
Aby zakończyć rząd równym brzegiem. Mamy tutaj pięć słupkowych struktur. Zaczynamy nowy rząd od trzech oczek. Oczywiście kontynuujemy to, co poprzednio, pomiędzy istniejącymi słupkami. Słupek, oczko, słupek. Tym razem nie musisz niczego specjalnie liczyć, tylko znaleźć się pomiędzy słupkami na spodzie. Szal zapowiada się na naprawdę duży i będzie w luźnym stylu. Mamy tutaj oczka, od których zaczęliśmy poprzedni rząd, więc teraz pozostaje nam zrobić tylko ostatni słupek. I znowu robimy trzy oczka, powtarzamy to, co w poprzednim rzędzie. Ostatni słupek i rząd skończony.
Widać, że szal jest naprawdę duży jak na ten etap, a zrobiony był dość szybko. Zamierzam kontynuować pracę i wrócić z update'em. Witam z powrotem, a to jest pozostałość z włóczki, więc teraz tylko to pociągnę, zrobię węzeł i skrócę, a następnie wplecę pozostałość, to samo też robię z początkową nicią. Szal jest naprawdę duży, chciałabym Ci lepiej zaprezentować kolor i strukturę. Kolory mieszają się pomiędzy różowym, fioletowym i beżowym. Materiał jest bardzo miękki, więc wygodny w noszeniu. Ten projekt jest inny od poprzednich, ponieważ podwoiliśmy nić. Mam nadzieję, że ten projekt Ci się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do subskrypcji i lajkowania. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.